Witają Was i Mario.
Dadziejka.
Dzisiaj będziemy w ten upalny dzień robić taki pyszny deser, który będzie się składał z kaszy jaglanej. Eee, chodź no tutaj, Dadziejka. Czyli tak, będzie z kaszy jaglanej, którą zaraz na gładką masę zmielimy. Następnie będzie...
Razem zmielimy kaszę jaglaną z mlekiem kokosowym, z kakao, z miodem, z cynamonem, z sezamem i potem dodamy rodzynki i udekoru, udekorujemy owocami.
Tu jest... Tutaj zobacz, sezam, jaki ładny sezamik, patrz no.
Bardzo piękny, mają dużo wapnia, bardzo zdrowy.
Tak, i będzie oczywiście mój ulubiony cynamonek.
Teraz wrzucamy do kaszy jaglanej mleko kokosowe i, będzie, i wszystkie te składniki i będziemy to dokładnie miksować na bardzo gładziutki krem.
Tak. Dobrze. Dobrze, no to w takim układzie mów ile tego kokosia.
No, na razie wrzucaj, bo nie wiem. To musi być taki bardzo gładziutki kremik.
No to na razie dajemy kokosia.
Tak, będzie pyszny, gładziutki kremik i na to będą owoce sezonowe.
Powiem wam, że dzisiaj był tak okropny upał, że człowiek po prostu się chyba roz, rozpuszczał cały.
Dlatego robiliśmy basen na tarasie.
Dokładnie. Ale to i tak potem jak się wyszło z tej wody, niestety niewiele pomogło.
Pomogło, pomogło, trochę człowiek się schłodził.
Ale później było gorąco. Jak tam? Boleje cały czas.
Dobra, to na razie wystarczy. Na razie to zmiksujemy.
Dobra, to jeszcze dwie łyżki, żeby było po mojemu.
Już.
Dobra. Dobra, to teraz trochę sezameczku.
Tak.
Ile tego sezamku?
Masz tam łyżki. Już wystarczy.
Ile? Już?
Wystarczy.
Dobrze. I następnie będzie teraz tak.
Cynamon daj.
Cynamonik.
To masz łyżeczkę.
A ile tego cynamoniku?
No z łyżeczkę.
A z łyżeczkę. No to będzie z łyżeczka. Dajemy z łyżeczkę. No, pięknie.
Dobrze, teraz daj kakao.
Kar karob to chyba tak? Nie, a to kakao.
Kakao. Mamy teraz kakao.
Teraz mamy kakao.
Nie mamy akurat surowego kakao, ale to nie jest danie raw, więc daj kakao.
Dobrze, łyżeczka.
A daj tak dwie łyżeczki. Będzie mocno takie kakao.
O, to tak daję czubiasto tutaj.
Dobrze, i daj jeszcze troszkę.
I jeszcze troszeczkę.
Nie mamy orzechów, a niby do tego orzechy laskowe, ala Nutella, ale tym razem będzie z samymi rodzynkami i miodu.
I troszeczkę miodu. Ile łyżeczkę?
Łychę taką.
Łychę.
Porządną łychę daj.
No to dajemy.
Jak będzie za mało słodkie, to dodamy jeszcze miodu. Jeszcze kawałek możesz dać.
Dobrze. Dobrze.
Dawaj tego glutka.
O.
Dobra. I teraz będziemy to wszystko, uwaga, miksować. Widzimy się podczas miksowania.
Teraz miksujemy.
Do naszej masy, która już została pięknie na gładką masę, masa na masę, miksowana masa na masę, dodajemy o...
Zmiksowana na krem. Już, ale sobie wrzucił.
A co tam będę sobie żałował?
Teraz to wymieszaj łyżeczką.
Dokładnie wymieszam sobie tutaj pięknie, żeby było na bogato.
Porządnie, żeby wszędzie były rodzyny.
Tak, równomiernie. Poczekaj, której części ty będziesz jadła? Bo ja może tak zrobię, o. Dobrze, podzielę się, nie będę taki.
No i dobrze, i będziemy teraz nakładać do pucharków i dekorować owocami. Tak?
Teraz nakładamy to wszystko, no tyle ile się zmieści oczywiście, do pucharku. O. Pięknie. O, pięknie, ślicznie.
No już. Wystarczy chyba. I teraz udekorujemy sobie ładnie owockami.
Jak widzieliście, moja żona udekorowała to, ponieważ stwierdziła, że mój zmysł estetyczny co do dekoracji odbiega troszeczkę od standardów tych filmów. Dlatego to moja żona udekorowała. Także chwalę ją za to oczywiście, co widzieliście na zdjęciu. No i teraz najważniejsze, test degustacyjny. Super smakuje. Fajna jest ta masa taka budyniowa, ona jest troszeczkę budyniowa. Jeżeli ktoś lubi bardziej słodkie, na przykład wbrew pozorom, pomimo tego, że jestem taki duży, wcale nie lubię tak, tak bardzo słodkich rzeczy, ale jeżeli ktoś chce słodsze, to troszeczkę więcej miodu, ale smakuje wyśmienicie, prawda?
Prawda?
Także zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i na następne nasze filmy.
To na razie.
Cześć!